Cześć, Edmund McRae, Kupson i ich dziecko witają Was w świecie zdarzeń, wydarzeń i wypadków świata growego. Będą premiery, sequele, zarobki, ale nasi redaktorzy nie powiedzą słowa o fanfary Final Fantasy trzynaście. Ale kończę już te żarty i przechodzę do głównej części programu. Zapraszamy. Najnowsze dzieło BioWare urzekło graczy praktycznie w każdym aspekcie, co potwierdzają przychylne recenzje i sprzedaż. Tymczasem konsumenci skarżą się na zbyt małą czcionkę w Mass Effect dwa, przez co na starszych telewizorach trudno odczytać tekst. Twórcy odpowiadają, iż jest to produkt uboczny usprawnień interfejsu, a rezultat nie był zamierzony. Jednocześnie firma wspomniała, że nie jest możliwe wydanie łatki naprawiającej ten błąd, ponieważ problem dotyczy niewielkiej liczby telewizorów Standard Definition, natomiast będą mieli to na uwadze podczas tworzenia kolejnej części. Warto przypomnieć, że podobny problem z małą czcionką miało również Dead Rising czy Lost Planet. Agencja badawcza F A D E poinformowała, że w roku dwa tysiące dziewiątym łączne dochody ze sprzedaży w usłudze Xbox Live Arcade sięgnęły ponad stu milionów dolarów. Najwięcej zarobiło Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy, a w czołówce znalazły się jeszcze Castle Crashers, Trials H D oraz Shadow Complex. Cyfrowa dystrybucja pnie się zatem do góry i miejmy nadzieję, iż w tym roku przyjdzie nam zagrać w równie ciekawe gry. Zostajemy jeszcze na chwilę przy temacie Xbox Live. Microsoft postanowił włączyć ową usługę dla konsoli Xbox, oczywiście tej starszej. Firma tłumaczy, iż chce skupić się na rozwoju Xbox Live na nowej platformie, ulepszając go o nowe opcje. Oznacza to, że nie pogramy już sobie w starsze tytuły w trybie sieciowym. Zamknięcie usługi dla posiadaczy pierwszej konsoli giganta z Redmond nastąpi piętnastego kwietnia. Xbox Live zadebiutowało w roku dwa tysiące drugim i od tamtej pory zdobywa coraz więcej użytkowników. Mamy ciekawą informację dla fanów klasycznych rajdów. Black Bean zapowiedziało kolejną odsłonę W R C, o której to serii zapomniano ostatnimi czasy. Gra trafi na półki sklepowe już jesienią, a według twórców gracze uświadczą rozgrywki na najwyższym poziomie. Oprócz licencjonowanych tras, samochodów, pilotów i kierowców, graczy ma zachwycić realistyczny model jazdy, zaawansowany system zniszczeń oraz opcje tuningowania wozu. Gra zmierza na PlayStation trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz P C. Według informacji z magazynu Game Informer gra L A Noire zostanie wydana także na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Jak zapewne wielu z Was wie, tytuł ten był początkowo ekskluzywem dla P S trzy. Fabuła omawianej gry przeniesie nas w lata czterdzieste dwudziestego wieku, a jako detektyw przyjdzie nam rozwiązać wiele zagadkowych morderstw. Póki co nie wiadomo nic więcej, jednak wydawcą gry jest Rockstar Games, także fani Grand Theft Auto powinni być zadowoleni.
T H Q zapowiedziało nowe sequele. Oprócz wcześniej ujawnionych nowych odsłon Red Faction i Saints Row, firma planuje również wydać kontynuację Darksiders. Decyzję tą tłumaczy dobrą sprzedażą gry. W samych Stanach Zjednoczonych tytuł zdobył już ponad milion dwieście tysięcy nabywców. Premiera sequelu nie nastąpi jednak wcześniej niż wiosną dwa tysiące jedenastego roku. Dan Rosensweig został zwolniony po niecałym roku piastowania funkcji szefa C E O odpowiedzialnego za markę Guitar Hero. Powodem tej drastycznej decyzji jest słaba sprzedaż najnowszych produkcji. Według danych N P D Guitar Hero pięć zanotowało w U S A spadek o prawie dwa i pół miliona egzemplarzy w porównaniu do poprzedniej części. Na razie nie wiemy, kto zajmie miejsce Rosensweiga, lecz na dzień dzisiejszy zespołem tworzącym Guitar Hero dowodzić będzie David Headed. Pozostaje nam życzyć szczęścia oraz nowych pomysłów. Jeden z twórców gry Final Fantasy czternaście, która oficjalnie zmierza na P C i PlayStation trzy, zamieścił na swoim blogu wpis, z którego wynika, że gra miałaby się pojawić również na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Nie jest to co prawda oficjalna informacja, a sam tekst został usunięty ze strony, jednakże Square Enix wcześniej wypowiadało się, iż nie wyklucza, że czternastka wyjdzie także na konsolę Microsoftu. Przypominamy, że gra jest stworzona z myślą o rozgrywce sieciowej pomiędzy graczami. W rzeczywistości będzie to odnowiony Final Fantasy jedenaście z dwa tysiące szóstego roku, który miał premierę również na konsoli z Redmond. Sega pochwaliła się wynikami sprzedaży ich najnowszej produkcji Bayonetty.
Quick time matches.
Na świecie rozeszło się już ponad milion egzemplarzy gry, a sam tytuł został ciepło przyjęty przez portale branżowe i samych graczy.
Bayonetta's enemies may think they've got her cornered, but by dodging their blows at the last second, she can snatch.
Warto tutaj przytoczyć recenzję japońskiego magazynu Famitsu, który to wystawi czarownicy najwyższą notę czterdzieści na czterdzieści. Kolejny odcinek najlepszego magazynu o newsach dobiega końca. Mamy nadzieję, że ten przypadł Wam do gustu tak samo jak poprzednie. Zapraszamy także do żywego komentowania kolejnych wysiłków naszych redaktorów. Do usłyszenia.